Dzisiaj, proszę Państwa, właśnie dzisiaj, 15 lutego, mija 20. rocznica śmierci znakomitego człowieka, wspaniałego, wielkiego patrona ruchów obrony życia, wielkiego myśliciela i lekarza Włodzimierza Fijałkowskiego. Proszę Państwa, to tak szybko ten czas mija. 20 lat. A on stoi przed moimi oczami, tak jak zawsze przychodził do naszego biura i siadał w takim pięknym fotelu koło mojego biurka iśmy rozmawiali. Skromny człowiek o olbrzymiej wiedzy i jeszcze większym duchu. 20 lat. Proszę Państwa, młodzi go nie znają. To nie to, że go nie pamiętają, po prostu go już nie znają. Bo jeśli ktoś miał 10-15 lat, kiedy on odchodził, to nie miał okazji go spotkać. Może jego urodzenie, może to, jak matka przygotowywała się do porodu i to, że tata był razem, to było właśnie zasługą profesora. Ale o tym się nie pamięta. Czas idzie naprzód. Proszę Państwa, profesor Fijałkowski jednak pozostał w naszej pamięci i wśród tych, którzy go pamiętają, bo takich mamy jeszcze bardzo, bardzo wielu, i tych, którzy go nie spotkali, ale zetknęli się z jego przesłaniem, które jest naprawdę epokowe i które jest nam dzisiaj niesłychanie potrzebne. Kim był profesor Fijałkowski, że to przesłanie było takie wyjątkowe? Był człowiekiem świadkiem, świadkiem swojego czasu. Bo ja nie mogłam nigdy pojąć, jak on to zrobił, jak on to przetworzył, że stał się tak pozytywnym, tak służącym człowiekowi, tak dbającym, żeby go nie urazić, żeby zachować szacunek, a jednocześnie tak mocno stojącym na tych najważniejszych założeniach, które chronią człowieka, jego życie. Jak on to zrobił? Ponieważ przeszedł w swoim życiu bardzo ciężkie chwile. Pamiętam, jechaliśmy razem samolotem do Moskwy. Tam byliśmy zaproszeni, profesor miał być goszczony, no naprawdę z dużym zachwytem i w środowisku Kościoła katolickiego, i na wielkiej konferencji prawosławnej. To było około 2000 roku. Profesor już był dosyć wiekowym człowiekiem, ale pojechał z zachwytem od razu. On zresztą zawsze mówił, że powinniśmy być jak trzej muszkieterowie, to znaczy jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Jeśli myśmy go o coś prosili, to on rzucał wszystko i od razu jechał. Proszę Państwa, siedzieliśmy koło siebie w samolocie, no to się leci koło 2 godzin. I ja wtedy go zapytałam, powiedz mi, mój drogi, Czy te czasy, kiedy byłeś w obozie koncentracyjnym, wiem, że dla wielu osób to są ciężkie przeżycia i że oni nie chcą o tym pamiętać, że lepiej tego tematu nie ruszać, bo to sprawia olbrzymi duchowy ból. A wiem, że nasi przyjaciele z Rosji niesłychanie są zainteresowani właśnie tym świadectwem człowieka, który był więźniem, jak oni to nazywają, Oświęcimia, bo my używamy niemieckiego terminu Auschwitz. No ale wtedy się mówiło o Oświęcimiu, no i więzień Oświęcimia. Czy ja mam im powiedzieć, żeby oni nie robili ci tej przykrości? Jak ty się do tego ustosunkowujesz? I wtedy profesor opowiedział mi historię, która do dzisiejszego dnia trzyma mnie za gardło. On powiedział tak: widzisz, przez pierwsze 10 lat po wyjściu z obozu, jak usłyszałem gdzieś język niemiecki, to wszystko we mnie stawało. Po prostu wracały tamte chwile, ten lęk, to przerażenie, to zagrożenie. Nie mogłem sobie z tym poradzić. No ale czas nie leczy ran. To trzeba przetworzyć samemu. I kiedyś była taka sytuacja, że byłem w Niemczech, w tej części, on tam chyba jechał zeznawać jako świadek właśnie na procesach zbrodniarzy hitlerowskich, ale miał okazję i poszedł do jednego ze szpitali, tam nawiązał kontakt, tam go ugościli, pokazali bardzo dużo takich nowoczesnych wówczas rozwiązań. No a ponieważ on był ginekologiem, położnikiem, więc trafił również na taki oddział. I skoro go tak zapraszali, to zaprosili go również do domu. Jeden z asystentów profesora, który był bardzo życzliwy, zaprosił go do domu. I tam po kolacji mały synek tego lekarza, taki dwulatek, wdrapał się na kolana tego wujka, który został zaproszony, którego bliżej nie znał, ale bardzo ufne dziecko, i zaczął do niego szczebiotać po niemiecku. I profesor powiedział: słuchaj, w pierwszej chwili miałem tą samą reakcję co zawsze. Wszystko we mnie stanęło. A potem popatrzyłem na to małe, słodkie dziecko i powiedziałem sobie, przecież on się urodził już po wojnie, on tamtego nie pamięta, on nie jest w żaden sposób winny za to, co się tam działo. To nie on jest nie w porządku, to ze mną się dzieje coś nie takiego. No i przetworzył to wszystko pozytywnie. Proszę Państwa, zawsze mówił, że po tym, co przeszedł w obozach koncentracyjnych, gdzie życie było całkowicie zagrożone, on musi to życie bronić i nigdy, nigdy obiecał, że nigdy nikogo nie uśmierci, ponieważ to właśnie robili naziści, hitlerowcy, naziści, Niemcy. I on tego robić nie będzie. Jak przyszedł czas komunistyczny w Polsce, a do Polski wrócił, pomimo tego, że był po tej drugiej stronie po wyzwoleniu i skończył studia w Edynburgu, wrócił, no i był szykanowany. A przede wszystkim zaczął być szykanowany, kiedy nie chciał zgodzić się na zabijanie, czyli w 1956 roku, kiedy weszła ustawa o planowaniu rodziny. No do historii przeszło, można powiedzieć do światowej historii przeszło to, co wtedy powiedział, bo musiał napisać uzasadnienie i powiedział: jako człowiek odmawiam. Proszę Państwa, profesor Fijałkowski zostawił nam wspaniałą myśl, bo o wspaniałych ludziom czasami pamiętamy, którzy już odeszli dawno, czasami przed wiekami, ale najważniejsze jest to, co nam chcieli przekazać. I właśnie to, co chciał przekazać nam pan profesor Fijałkowski, ma niesłychaną wagę również dzisiaj. To jest takie przesłanie, które dla każdego z nas powinno być ważne. Przede wszystkim profesor mówił o tym, żeby zawsze pozytywnie podchodzić do człowieka z miłością. I on to robił. Zawsze z szacunkiem, nawet do największego wroga, do największego przeciwnika. No i ci wrogowie określali go jako osobę o agresywności zero. No bo tak rzeczywiście było. On potrafił dotrzeć do człowieka, ale mówił też o tym, że każdy z nas, który otrzymuje pewne bodźce, powinien je przetwarzać, ponieważ my mamy tą zdolność jako ludzie, żeby je przetwarzać pozytywnie. Czyli na przykład pożądanie powinniśmy przetworzyć jako zachwyt, jako zaangażowanie, nie pozostawać na poziomie pierwszego bodźca. Potrafił tłumaczyć to na różne sposoby i <laughs> pamiętam, jak kiedyś na jednej z konferencji ktoś użył wyrażenia, że pożądanie to jest coś złego. Profesor się zdenerwował i następnego dnia, kiedy on miał z kolei wystąpienie, powiedział: no myślałem o tym dosyć długo i doszedłem do wniosku, że to nie zawsze tak jest i nie zawsze trzeba tak negatywnie na to wszystko patrzeć, ponieważ płciowość jest darem od Pana Boga, to On nas takimi stworzył. No i przede wszystkim, jeżeli można pożądać czasami wzgórz wiekuistych, to można czasami i żony. Myśmy się tarzali ze śmiechu. Ale taki właśnie był pan profesor Fijałkowski. Proszę Państwa, on mówił o pozytywnie, o dziecku. Umiał je pokazać. Jeździł po całej Polsce, kiedy go wyrzucono z pracy, bo go z akademii w końcu wyrzucili. Nie pozwolili mu, hamowali jego docenturę, którą w końcu zrobił, ale nie dali mu profesury. Dopiero kiedy wszystko się już odwróciło i nastąpił czas zmian, no to tego profesora otrzymał. Natomiast był absolutnie szykanowany. I pomimo tego, że przeszedł Auschwitz, że było zagrożenie życia, że był szykanowany, że nie wiedział, kiedy z pracy wyleci, nie zszedł ze swojej drogi i zawsze mówił, że tylko zdechłe ryby płyną pod prąd, a my powinniśmy trzymać się dobrze nurtu. No i właśnie, my powinniśmy się dobrze trzymać nurtu. Ale proszę Państwa, on był takim małym dreptusiem. Kiedy do nas przyjeżdżał, to bardzo często szedł na spacer do lasu, bo koło naszego biura są takie górki morenowe w Gdańsku, gdzie ten las jest bardzo piękny, zwłaszcza na wiosnę. No i on po prostu szedł, szedł dreptać z godzinę, dwie i wtedy czuł się usatysfakcjonowany i mówił, że ten ruch mu dobrze robi i pomaga na myślenie. Ale na myślenie najbardziej pomagało mu jeżdżenie na rowerze. No i mówił, że jak pojedzie do syna, do Prawdy, to taka miejscowość pod Łodzią, no to tam i z powrotem ma 37 kilometrów, ma dużo czasu, dużo natury obok siebie i może myśleć. Pan profesor Fijałkowski był prawdziwym chrześcijańskim filozofem i myślicielem i to, co nam zostawił, powinniśmy znać, ponieważ przekazał nam to, co jest tak niesłychanie ważne. Godność człowieka, miłość do człowieka i realne realizowanie tego w życiu. Proszę Państwa, mówił bez przerwy o tym, że nie powinniśmy niczego definiować poprzez negatyw albo używać języka, który nie jest prawdziwym językiem, który jest zakłamany. No więc jeżeli mówimy o sprawach dotyczących początków życia, nie powinniśmy używać języka, który jest używany wśród tych środowisk, które te życie niszczą. No ale zresztą czasami to nawet dosyć groteskowo brzmiało, bo przyszła jakaś kobieta do niego na konsultację i on się pyta tak z automatu, wywiad lekarski, no od kiedy jest pani w ciąży? <laughs> Ona się uśmiechnęła, wiedziała, kim jest pan profesor Fijałkowski i powiedziała, ależ panie profesorze, mnie nic nie ciąży, ja jestem szczęśliwa i znoszę stan błogosławiony naprawdę bez większych problemów. No i wtedy pan profesor się zawstydził, bo został złapany. No to są slogany, to są hasła, to są czasami terminy medyczne, które pokazują nie to, co należy. Ale w pewnym momencie my również w ruchach pro-life zaczęliśmy używać takiego określenia nienarodzone dziecko. No i był taki plakat dziecko w jajku, właśnie takie przed porodem jeszcze, w brzuchu u mamy. No i to dziecko było otoczone napisem nienarodzone dziecko. Pan profesor wziął ten plakat, kiedy miał początek wykładu, pokazał go nam wszystkim i powiedział: wiecie co, trochę myślałem o tym, ale tutaj jest bardzo duży błąd. Dlaczego to dziecko mamy definiować przecież coś, co jeszcze nie doświadczyło, co jest przed nim, co jest jakby było brakiem dla niego, nienarodzone przez negację. No bo jeżeli ono jest nienarodzonym dzieckiem, to ja, proszę Państwa, jestem nieumarłym staruszkiem.
No i myśmy znowu tarzali się ze śmiechu, ale miał rację, <laughs> miał rację. I do dzisiejszego dnia staramy się nie używać tego terminu, który jest bardzo popularny w języku angielskim. Tak samo klinika aborcyjna. Klinika to jest miejsce, gdzie się ludzi leczy, a nie gdzie się ludzi zabija. No to powiedz centrum aborcyjne albo placówka aborcyjna, ale nie klinika. A dziecko należy nazwać małym człowiekiem, dzieckiem poczętym, bo ono się już poczęło i to jest pozytywne określenie tego małego dziecka, chociaż ono na razie jeszcze przebywa w wieku matki, jest w wieku tak zwanym prenatalnym. Proszę Państwa, jeździł pan profesor do tej prawdy i szukał tej swojej drogi do prawdy. Powstały książki. Kiedy go wyrzucili z pracy, z akademii, no to w pierwszej chwili nie bardzo wiedział, co z sobą zrobić. Powiedzieli mu, że demoralizuje młodzież, bo ducha marksistowskiego nie utrzymuje. No tak, to była prawda. Mówił, ale dobry jest ten mój duch. No to nie wystarczało, no były takie czasy. No i w tym momencie siadł i zaczął pisać. I to się okazało wielką sprawą, ponieważ napisał w sumie około 27 książek, o ile pamiętam. Napisał tysiące artykułów, jeżeli nie więcej, które były publikowane w najrozmaitszych czasopismach, w tygodnikach. Ja pamiętam, że pojawiały się w Przyjaciółce, pojawiały się w Moim Dziecku, to były takie pisma, które czytały młode matki. Pojawiały się właśnie zawsze pozytywne. On nie czepiał się, nie krytykował, nie był złośliwy. On zawsze pokazywał to, co jest piękne i dobre i ustawiał kierunek. Proszę Państwa, w tamtych czasach rodziło się w szpitalu w naprawdę niemiłych warunkach. Kobieta była uprzedmiotawiana, a mężczyzna to nawet pomyśleć nie mógł o tym, żeby tam się pojawić. No i to po prostu była taka komunistyczna norma. No i pan profesor po raz pierwszy zajął się psychoprofilaktyką porodową, czyli zaczął mówić, że poród to jest zadanie, że do porodu trzeba się przygotować i intelektualnie, i fizycznie. Zaczęły powstawać szkoły rodzenia. Właśnie on był inicjatorem szkół rodzenia, w których uczestniczyła nie tylko kobieta w stanie błogosławionym, ale również tatuś tego dziecka. Najczęściej przychodzili razem i pewne rzeczy były omawiane, można było zadać pytania. Napisał książki. No, książka Dar Rodzenia to była książka, która zmieniła myślenie na temat początków życia i początków właśnie tego porodu, który był przedstawiany jako koszmar dla matki. Poród jako zadanie, poród, do którego można się przygotować. Ja pamiętam, kiedy byłam w ciąży z naszą pierwszą, najstarszą córką, byłam trochę wystraszona. No to zupełnie naturalne. Młoda kobieta nie wie, co ją spotka. To jest taki egzamin z życia.
No i czy można się do tego przygotować, czy trzeba to po prostu przyjąć, ale to wszystko tak rysowało się w czarnych barwach. Opowieści niektórych kobiet, co doświadczyły w szpitalu, były zawsze negatywne. I nagle się pojawiły książki profesora, które pokazywały światło, które pokazywały, co to znaczy urodzić dziecko, jaka to jest olbrzymia radość i jak się do tego przygotować. Pamiętam, czytałam to po wiele, wiele, wiele razy, aż w pewnym momencie, kiedy już byłam, no bo to 7., 8. miesiąc, byłam już w zaawansowanej ciąży, poszłam do mojego dyrektora, ponieważ mieszkałam wtedy w Gdyni, a najbliższa szkoła rodzenia była w Gdańsku. Poszłam do niego i powiedziałam: panie dyrektorze, niech pan mnie zwolni 2 godziny wcześniej, 2 razy w tygodniu, żebym ja mogła w tej szkole rodzenia uczestniczyć. To był dobry, uczciwy człowiek i mi pozwolił. I dzięki temu chodziłam na ćwiczenia do szkoły rodzenia, bo te treści intelektualne to mogłam znaleźć w książkach, mogłam się doszkolić inaczej. Ale na zajęcia, na te ćwiczenia z oddychania zwłaszcza, to trzeba było pójść i trzeba było w nich uczestniczyć, bo samemu trudno było zgadnąć albo zachować rytm, albo zachować jakąś dyscyplinę. To było niesłychanie ważne. On był takim ojcem dla nas wszystkich, ojcem naszych ruchów pro-life. I proszę Państwa, to nie było dlatego, że on był ginekologiem, ale on był ginekologiem z powołania i nie dał sobie tej specjalizacji ukraść. Bo bardzo wielu lekarzy, którzy byli no po prostu na tyle uczciwi, że nie chcieli zabijać, kiedy weszła ustawa z 56 roku, musiało zmienić specjalizację. Byli tak szykanowani, a Fijałkowski nie. Chociaż żadnemu dziecku nigdy krzywdy nie zrobił. No i miał trochę szczęścia w tym wszystkim. Myślę, że Pan Bóg go prowadził takimi drogami, żeby właśnie mógł nam pewne rzeczy przekazać. No, tworzył taki słowniczek pro-life. Myśmy go do tego zachęcali, bo on zwracał uwagę na te słownictwo, o czym już mówiłam, żeby taki słowniczek pro-life napisać i pisał, mówił o tym. Mówił o tym, że nie można języka aborcyjnego używać do określeń, które mają służyć życiu. To jest zupełnie inny język. Ja jestem polonistką i bardzo mnie boli, że ten język jakby ostatnio trochę niknie. Myśmy go używali. On miał olbrzymi wpływ na zmiany w Polsce, na wprowadzenie ustawy chroniącej życie w 1993 roku. On miał olbrzymi wpływ na nasz sposób myślenia, na tych wszystkich, którzy byli w Polskiej Federacji Ruchów Obroń Życia, na tych wszystkich, którzy byli na uniwersytetach, zwłaszcza tych katolickich, które zajmowały się tą tematyką. On tam jeździł z wykładami. On po prostu był wszędzie, praktycznie jeździł bez przerwy. Ja pamiętam, kiedyś zastanawialiśmy się, żeby zrobić takie szkolenia dla liderów.
To było pierwszy raz, ale no, żeby młodszym pewne już nasze doświadczenia przekazać. No i cóż, kto powinien to poprowadzić? No zastanawiałam się przez chwilę, a moja asystentka mówi, ależ Ewo, przecież to jest oczywiste, że profesor Fijałkowski. No tak, to jest oczywiste, więc złapałam za telefon i dzwonię do niego, czy będzie mógł przyjechać. Ale wtedy nie było komórek, nic się na ekranie nie wyświetlało, nikt nie wiedział, kto dzwoni. Podnosi słuchawkę pan profesor i woła do telefonu. Serdecznie witam! No właśnie, to właśnie był profesor Fijałkowski. On każdego witał serdecznie. Proszę Państwa, poświęćmy chwilę czasu na to, żeby się przyjrzeć tej postaci. Jest znakomity wywiad z nim, zrobiony jeszcze za jego życia, przez ojców dominikanów dla czasopisma W Drodze. Są szczegóły jego życiorysu, o których tu nie będę mówić, bo w tej chwili nie ma na to czasu, ale można się z tym zapoznać. Są jego książki, które niestety już są dosyć archiwalne, ale jeśli byłoby zapotrzebowanie, to myślę, że mogłyby być wznowione i byłoby to bardzo, bardzo pożyteczne. Proszę Państwa, jeszcze jedna rzecz, która została nam w spadku po profesorze. Mianowicie profesor mówił bez przerwy o ekologii rodziny i o ekologii łona matki. Co się dzieje dookoła nas? No ekologia to jest podstawowa sprawa. My musimy, absolutnie musimy podporządkować się pod ten światowy ruch ograniczenia tam emisji dwutlenku węgla. Każde dziecko, które się rodzi, to jest zagrożenie, ponieważ ono emituje ten dwutlenek. Proszę Państwa, to jest takie właśnie myślenie przeciwko życiu. A pan profesor mówił o tej prawdziwej ekologii. Mówił, musimy chronić swoje środowisko. To jest oczywiste dla każdego z nas. Ale pierwszym środowiskiem człowieka, wtedy kiedy on się poczyna, jest łono jego matki. Więc powinniśmy dbać o czystość łona matki, o to, w jaki sposób to dziecko się poczyna, o to, w jaki sposób rozwija się przez pierwszych 9 miesięcy, żeby dać mu tą szansę, żeby nie zakłócić tego rozwoju, nie zatruć go, żeby ono mogło normalnie urodzić się zdrowe. A co robimy? Jak to wygląda dzisiaj? W ogóle nie ma tego wymiaru. Łono matki, no nie dosyć, że kobiety, tak samo jak i mężczyźni, jemy najrozmaitsze rzeczy i produkty, w których są najrozmaitsze konserwanty, teraz będzie chityna, nie wiadomo co tam jeszcze nam do tego jedzenia dokładają. Jemy bardzo niezdrowo, mówiąc krótko, i to oczywiście jest w naszym organizmie i to przekazujemy naszemu dziecku.
Ale największym problemem jest to, że normą społeczną stało się niszczenie płodności. Czyli żeby za wszelką cenę dziecka nie było. I w jaki sposób to się robi? Robi się to metodami, no właśnie, sztucznie niszczącymi płodność, czyli hormonalne środki, środki, które niszczą wyściółkę macicy, typu wkładka domaciczna. Mamy tego bardzo, bardzo dużo. Są badania również nad antykoncepcją męską, niszczącą plemniki. Może dojść takim uszkodzonym plemnikiem do poczęcia i wtedy to dziecko na pewno zdrowe nie będzie. Nie wiemy, co zostaje w organizmie, nikt tego tak do końca nie bada. W jaki sposób to przekazujemy? A przecież taka mała dziewczynka rodzi się już z kompletem swoich komórek jajowych. I one tylko muszą dojrzeć i dojrzewają cyklicznie, w związku z czym cykl kobiety jest właściwie kluczem do zrozumienia płodności. I każda kobieta może wiedzieć, kiedy jest płodna, a kiedy nie. Ja pierwszy raz na ten temat słyszałam z ust profesora Fijałkowskiego wykład, z którym on przyjechał do naszego duszpasterstwa akademickiego i tłumaczył metodę Billingsa, czyli tą metodę obserwacji śluzu szyjkowego. I to było takie proste i takie oczywiste. Ale gdzieś trzeba było się z tym spotkać, bo publikacji było bardzo mało. A profesor jeździł wszędzie, gdzie go zaproszono. Już wtedy nie pracował na akademii i wtedy miał więcej czasu. Czy zawdzięczam mu? Zawdzięczam mu bardzo wiele. Jako po prostu matka, jako kobieta. Ja mu bardzo wiele zawdzięczam. Zawdzięczam mu szczęście mojej rodziny, zawdzięczam mu zdrowie moich dzieci, ale też zawdzięczam mu razem z moim środowiskiem ruchów pro-life, zawdzięczam mu to ustawienie pozytywne. Proszę Państwa, ostatnio doszło do takich różnych konfrontacji, które wywołują zwolennicy aborcji, ale bardzo często również ci, którzy są po stronie życia, też zachowują się agresywnie, z taką niechęcią do drugiego człowieka, takim jedni drugim podważają po prostu ten szacunek, który się należy każdemu, niezależnie od jego poglądów. No i w tym momencie idziemy zupełnie inną drogą, bo ta konfrontacja narasta. To było coś zupełnie obcego panu profesorowi Fijałkowskiemu. Tej konfrontacji u niego nie było, a proszę pamiętać, co doświadczył. On się nie konfrontował, on przetwarzał pozytywnie. Więc i my musimy przetwarzać pozytywnie. I teraz, kiedy jest 20. rocznica jego śmierci, No, cofnijmy się do tego przesłania. Przyjrzyjmy się temu, co nam pokazywał. Pokazywał, jak bronić życia. I to, że Polska do dzisiejszego dnia większość dzieci chroni, to, że mamy ustawę, która no tak bardzo razi wiele krajów, które już poszły zupełnie inną drogą, to jest w dużej mierze zasługa pana profesora Fijałkowskiego. Oczywiście nie tylko jego, ale to on pokazywał nam, co to znaczy z miłością po chrześcijańsku bronić życia, bronić cywilizacji życia. I proszę Państwa, teraz w tą rocznicę odnowiliśmy stronę internetową poświęconą panu profesorowi. To jest strona www.prolife, pisane razem, czyli jeszcze raz www.prolife.org.pl. I tam Państwo znajdziecie o nim bardzo wiele informacji, jak również fragmenty z filmu, które zostały nagrane przez Telewizję Polską, wypowiedź pani profesor Kornas-Bieli z KUL-u, która z nim bardzo blisko współpracowała. No będziemy tam umieszczać też Wasze wspomnienia o profesorze, jeśli je nam przekażecie, jeśli je napiszecie, a byłoby to bardzo dobrze. Można na tą stronę trafić również z naszej strony, która, tak jak zawsze polecam, www.hli.org.pl. No i tam jest duży link właśnie do strony pana profesora Fijałkowskiego. Także bardzo zachęcam. Na tej stronie są podane również informacje, kiedy są odprawiane msze święte w jego intencji. No jak na razie wiemy, że będzie taka msza w Krakowie, w Gdańsku, w Łodzi, gdzie będzie ponowne otwarcie szkoły rodzicielstwa. To wielka sprawa. Wracamy do tego, co on nam przekazywał. Także proszę Państwa, z radością zwróćmy się ku panu profesorowi, który gdzieś tam pewnie u Pana Boga za nami się wstawia. Zwróćmy się do niego z prośbą, żebyśmy zawsze działali tak jak on. Zawsze pozytywnie i zawsze z miłością. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.